Wciskamy się z nowym fleszem. Pecetowa wersja nadchodzącego survivalowego horroru polskiego studia The Farm pięćdziesiąt jeden wyjdzie ze wczesnego dostępu dopiero w drugim kwartale tego roku, ale możemy liczyć na to, że gra będzie bardziej rozbudowana. Twórcy między innymi wprowadzają dodatkowe lokacje, bronie i przeciwników oraz przygotowują dodatkowe wersje językowe.
Sergey and I'm a part of Frogwares, and today I
Otrzymaliśmy garść nowych informacji na temat gry Sherlock Holmes Chapter jeden. W specjalnym materiale wideo z odpowiedziami na wybrane pytania fanów twórcy mówią, ile zadań zaoferuje główny wątek, jaką rolę odegrają przebrania, na czym będzie polegać nieliniowość rozgrywki, czy jacy aktorzy głosowi wcielą się w główne postacie.
Well, I can tell you that there are five main quests in the game and they are all connected.
PlayStation pięć wróciło do sklepów i momentalnie ponownie się wyprzedało. Sklepy próbowały tym razem nieco utrudnić zadanie skalperom i przygotować droższe zestawy z kontrolerami czy grami. Nie udało się ich jednak powstrzymać. W mediach społecznościowych i tak różne grupy chwaliły się zakupem tysięcy sztuk konsol.
Gamle grå.
Przerywamy na moment dzisiejsze wideofilmowanie, by wraz z firmą Sony Music Poland zainteresować Was premierą nowej płyty zespołu Wardruna, którego lider Einar Selvik komponował muzykę do Assassin's Creed Valhalla, a także serialu Wikingowie. Nowy album zespołu nosi tytuł Kvitravn? A przynajmniej tak wnioskuję po godzinnym researchu. Stosowne linki znajdziecie w opisie. Ta muzyka zaprowadzi Was do świata bogatej kultury i odniesień growo-serialowo-lingwistycznych.
W internecie pojawiło się mnóstwo nowych wiadomości na temat gry Resident Evil Village i jest to przede wszystkim data premiery gry, siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, szczegóły wydań specjalnych czy informacja, że gra trafi również na poprzednią generację konsol. Warto zaznaczyć, że wszystkie wydania mają się ukazać tego samego dnia. Odtwórca roli Jackiego z anglojęzycznej wersji Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem zasugerował, że jeżeli istnieje takie zapotrzebowanie, to według niego całkiem możliwe byłoby stworzenie D L C ka z większym udziałem postaci. Nie są to potwierdzone plany, ale warto zapamiętać jego słowa, zwłaszcza że teoretycznie warunkiem miałaby być chęć fanów. Zarówno w Euro Truck Simulator dwa, jak i American Truck Simulator pojawił się event, w którym gracze będą mogli transportować szczepionki na COVID dziewiętnaście. Celem będzie ukończenie co najmniej siedmiu nienaruszonych dostaw szczepionki. Wydarzenie zakończy się ósmego lutego o pierwszej w nocy. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.